Mega.
Mm. Dobra.
O Boże.
Zapiekaneczka dobra w chuj. Zjadę panie. Ale panu nie dam. Tu. W tym miejscu za pięć złotych. Dobra w chuj. Polecam się na...
Pytam ci się człowiek.
Co się pan pyta się, kurwa? Co pan chce, kurwa?
Tylko bez kurwa.
Kurwa mać.
Dlaczego to jest taki nieuprzejmy?
Czego jesteś taki brzydki? Mów ładnie do pana, nie?
Co pan chce ode mnie?
Zostało dwadzieścia kilometrów, także wiesz.
Chodź, Patryk, idziemy.
A właśnie.
Zapiekaneczki zajebiste. Najlepsze w mieście.
Chodź, Patryk.
Poleca się na przyszłość.
Chodź. Chodź, tyle, skończyłeś. Skończyłeś swoje gadanie, chodź. Chodź. Chodź, szpaku.
Tam mamy.
No. Patrz, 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 znalazłem gościa. Nie chciał mu zapalić nawet. Podobał ci się pan chyba.
Jak się wyjebę w chuj. Jak idzie kurwa do lasu leśnego, kurwa zielonego jak zielen,
Dobra.
Ale co z tym lasem?
zielona.
Powiedzcie.
No, kopo... A to nie, no to było właśnie, taki był ten kawał.
Mm.
Chodzi hardkorowy kawał do...
No jest, na YouTube jest.
Nie ma lipy.
No.
Tam!
Nie ma lipy. Trzeba wpierdalać krowy i steki, nie tak jak Polacy kanapeczki.
No.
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 Patryczku, co jest? Nie ma lipy?